Czy normalna, zdrowa rybka może zgwałcić wielorybka? Ależ owszem, czemu nie? Rybce też należy się cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz. Czy normalna, zdrowa ciocia może dawać jak ta kocia? Ależ owszem, czemu nie? Cioci też należy się cztery razy po dwa razy, osiem razy raz po raz, o północy ze dwa razy i nad ranem jeszcze raz.
Yo, siema, witajcie w takim nie, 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 nietypowym filmie, ale dzisiaj pokażę wam, jak zarobić na Balantii. Jest to sposób wymyślony przeze mnie, no to zaczynamy. Idziemy do, y, za, zakładamy postać w Shinso. Idziemy do Doliny Sensonung na początek i mam tutaj bez żołnierzy, bijemy je. Chodź tu. Ja mam marmurek, bo nudziło mi się trochę już bić normalnie, no to sobie wziąłem normalnie. O, widzicie, koziki czarnego wiatru, dobra. No, czarnego lisa, czy jak on tam. Obojętnie mi to. Y, dlaczego gram na Balantii? Nie gram na Balantii, po prostu sobie, można to po powiedzieć, pogrywam. O, miecz pełni księżyca, F M S-ik i ryb. No, jesion i ryb. Ryb. Dobra, jeśli to już mamy, logamy i wiecie, tak cały czas logamy. Y, one się respią chyba co osiem minut. Dwa, respią się tu dwa, a nawet trzy można spotkać na jednym C H. No to to jest y, dużo, bo pokażę wam teraz sposób. To jak mamy już tych trochę F M S-ów, jak widzicie mam siedem K K, to z tego sposobu tyle zarobiłem na Balantii, nie wiem czy to jest dużo, ale dla mnie na początkowy level to naprawdę dużo. No to dobra, teraz y, tepamy się. Sora po krótkim cięciu, bo właśnie mi mm, wywaliło frapsa, jesteśmy i dobra. Tepamy się tym pierścieniem e, teleportacji, bierzemy tutaj królestwa i nie możemy się tepać do naszego królestwa, musimy się tepnąć do innego. Ja idę do Gino. No dawaj, tepaj. Go. Już nas tepa. Znowu jakiś malutki cięcie. <sighs> A o co chodzi z tym sposobem? Po prostu dropiemy F M S, riby, antyki, w ogóle wszystko. No kurde, C H jeden. No dobra. <clears throat> Jesteśmy. Idziemy y, do handlarza. I będziemy tutaj, patrzcie. Y, pisze, że sześć K, a zobaczcie na cenę. Mam siedem K K trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy. Sprzedaję siedem tysięcy siedemset, siedem milionów czterysta trzydzieści sześć, czyli wychodzi, że sześćdziesiąt K za takiego F M S-a. No i te F M S-y tak sprzedajemy, sprzedajemy. Yy, <laughs> pewnie będziecie mówić, że sprzedaję F M S-y i po co ja to robię? Przecież mogę to wystawić, ale nie ma sensu tego wystawiać, powiem wam. Bo to tyle t-, mo-, można całą stronę F M S-ów wydropać po całym C H, jak przejdzie się, a z rękawicą to nawet dwie strony przez te wszystkie C H. Więc naprawdę to się opłaca. Już mam, widzicie, osiem K K.
E, a ja tylko sobie sprzedaję tutaj koziki i takie inne. O, nawet te, te, te wachlarze, co są nic nie warte, to tutaj są sześćdziesiąt k warte, a sześćdziesiąt k to jest całkiem dużo na tym serwerze, ponieważ trzy K K y, kupiłem ten F M, F M S-a tego plus dziewięć, średnie trzydzieści. Nie wiem, czy przepłaciłem i w ogóle <clears throat> ta postać Dareczek będzie do wygrania chyba w konkursie jakimś. Wbiję tutaj pierw y, silne na G, y, duchowe może na G, no i zobaczymy. Jakiś konkursik tam wam zrobię, bo na Rawi trochę robię sobie na chwilę y, spokoik na parę dni. Y, idę zarabiać i muszę zarobić sobie na skille, bo jest już sześćdziesiąty pierwszy level, no ale wiecie, dobra. Będzie za długo ten filmik trwał. Y, sprzedaję to wszystko. Gdzie to jest? Wszystko sprzedałem. Ok, jak widzicie osiemset pięćdziesiąt cztery tysiące, ale coś wam powiem. Jeśli ulepszycie ten już F M S na jeden, to on już się nie zbugu-, nie zbuguje, albo ten R I P, wiecie, no to te bronie na trzydzieści level. Jeśli ulepszycie na jeden, to już będzie tam, nie wiem, sześć i pół K, ale to już będzie naprawdę sześć i pół K i niestety nie dostaniecie więcej. No to, więc ym, sposób myślę, że opłacający się na małe levele, yy, bo widzicie, pokażę wam tu jakieś ceny, na przykład, nie wiem, yy, nie no, może nie te, bo tu na pewno będzie dużo. Mm, o, medale czterysta pięćdziesiąt K, Nimfa plus dziewięć, trzydzieści K K, ym, Szkateripa czternaście K K, to nie dla mnie na razie. Ym, gdzie to jest? Ym, chwila. Muszę to znaleźć. Jakiś sklepik. Yy, dobra, szukamy. O, na przykład tamtych tutaj gościa za dwieście pięćdziesiąt K i myślę, że mu nigdy nie zejdzie. <clears throat> No chyba, że ktoś będzie chciał kupić, ale to jak już to dziewiątki tylko kupują. O, na przykład macie tu instrukcję uderzenie miecze dwadzieścia K, no to widzicie. Tutaj złoty naszyjnik plus dziewięć, mam taki sam, bo on jest z misji, więc ym, tak, tutaj za sto K instrukcja silne ciało o dwieście pięćdziesiąt K, właśnie sobie je kupię, bo tanio. Tutaj silne ciało trzysta trzydzieści już K. No widzicie, no więc sposób się naprawdę opłaca, bo ponieważ po jednej stronie mamy jeden i pół K K K, jeszcze tutaj mamy rękawice za dwa i pół K K na trzy godziny, nie wiem czy ona ściągania, mm, muszę sprawdzić, jeśli tak to kupię ją. Y, tutaj mam na trzydzieści minut za jeden K K, więc chyba sobie to kupię za jeden K K, tak, kupię sobie ją i na pewno teraz będzie lepiej się dropać, więc to na tyle, myślę, że poradnik się podobał i pewnie usunął ten błąd, więc radzę się szybko zabierać za ym, dropanie tych F M S-ów. No i nie wbijajcie mi się na spota, bo połamię wam zęby. Cześć! Siema, jak się podobało, subskrybuj, oceniuj, komentuj. Ja jestem Dariusz i zapraszam na nowe odcinki.